Moi drodzy, dzień dobry. Agnieszka Piesto, kanał Państwo Piesto, kanał o inwestowaniu w nieruchomości, kanał o przedsiębiorczości. I dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami o utrzymaniu kontaktów biznesowych na odpowiednim poziomie i jak kontakty biznesowe pozwalają nam zarabiać więcej albo realizować większe projekty inwestycyjne i dlaczego w ogóle warto mieć kontakty biznesowe. Zanim przejdziemy do tego, chciałam Wam serdecznie podziękować za dwa miliony wyświetleń naszego kanału. W ubiegłym tygodniu tą liczbę magiczną przekroczyliśmy. Jest to dla nas tym większa radość, że ten kanał jest realizowany w zasadzie po godzinach pracy naszej, w naszej firmie. Nie korzystamy z żadnej agencji marketingowej, nie świecimy Wam przed oczami żadnymi dobrami materialnymi. Staramy się, żeby to była przeważnie merytoryka, czasami nasze przemyślenia wewnętrzne i jak widać, dla niektórych osób jest ten kanał <laughs> potrzebny i mam nadzieję, że będziemy się jeszcze widzieć przez kilka najbliższych lat. Zatem przejdziemy teraz do tematu naszego filmu. Kontakty biznesowe. My mamy tych kontaktów biznesowych dosyć dużo na kilku płaszczyznach. Głównym przedmiotem działalności naszych firm, mamy w zasadzie dwa przedmioty działalności naszych firm. Jedna z firm skupia się na wynajmie powierzchni, czyli mieszkania, lokale użytkowe. Druga firma zajmuje się remontami mieszkań. No i cóż, moi drodzy, i tych kontaktów biznesowych wydaje mi się, że mamy całkiem sporo. I może przejdziemy po kolei od tego, jakie podzieliłam sobie to na takie grupy, jakie, w jakie kontakty biznesowe wchodzimy. Oczywiście wchodzimy w relacje biznesowe z osobami, które wynajmują od nas mieszkania, pokoje, powierzchnie czy biura. I tutaj zawsze staramy się zachować jakiś taki dystans i profesjonalizm z tymi osobami. Rzadko przechodzimy na ty. Staramy się, żeby ta relacja była naprawdę czysto biznesowa. Mimo że mamy często najemców w naszym wieku, to dopóki jesteśmy związani tą relacją biznesową, to, to nie przekraczamy tej granicy. Czasami po zakończeniu najmu ta, ta relacja przeradza, przeradza się w taką znajomość bliższą, natomiast przeważnie nie. Mamy też takie statystyki prowadzone w naszej firmie, jak długo nasi najemcy wynajmują z nami i najdłużej wynajmował z nami pan Krzysztof, który bodajże siedem lat, tak, siedem lat, pełnych lat wynajmował od nas mieszkanie, w związku z tym da się z nami wytrzymać dosyć długo i te relacje prowadzić. Zawsze staramy się też, że, żeby w momencie rozejścia się, tak, czyli zakończenia tej współpracy, też rozejść się w miarę polubownie. Oczywiście, jeżeli są jakieś rzeczy do naprawienia, straty do wyrównania, to, to staramy się to wyrównać, natomiast nie kruszymy, staramy się nie kruszyć kopii o ostatnią ryskę w mieszkaniu, bo czasami po prostu zajmuje to więcej czasu niż, niż jakieś polubowne załatwienie sprawy. Czyli to są kontakty biznesowe z naszymi najemcami. Jeżeli chcecie, żebym <laughs> nagrała film albo napisała książkę o jakichś najczarniejszych może scenariuszach z najemcami, to dajcie znać w komentarzach, proszę. Zbieram się z taką właśnie myślą, żeby opisać takie trudne przypadki najemców.
Ok, kolejna rzecz. E, oprócz kontaktów z takimi naszymi najemcami mamy też bardzo duży kontakt z osobami, które sprzedają nieruchomości, a następnie kupują od nas te nieruchomości i jesteśmy z dwóch stron barykady, a w zasadzie z dwóch stron procesu sprzedażowego, tak? Czyli kupujemy nieruchomości i sprzedajemy nieruchomości, czyli jesteśmy kupującym najczęściej za gotówkę i tutaj prowadzimy negocjacje ze sprzedającymi. I moi drodzy, pod jednym z filmów napisaliście komentarz, że nie dałam jakiegoś takiego triku, który można zawsze przy każdych negocjacjach zastosować, bo moim zdaniem nie ma czegoś jakiegoś takiego hasła, wytrychu, które można za każdym razem jednakowo zastosować. Po drugiej stronie zawsze jest człowiek, który jest inny, którego trzeba w zasadzie wyczuć, czy możemy trochę tą relację ocieplić, czy musimy taką chłodną relację z nim zachować, czy negocjujemy już od razu, czy lepiej tak trochę się pohandlować. To jest cały złożony proces. W związku z tym za każdym razem najpierw ja uważam, że warto, żeby sprzedający się trochę wypowiedział, żeby można go było wyczuć, czy to jest osoba, która jest bardzo energiczna, bardzo szybko podejmie decyzję o sprzedaży, czy to będzie osoba, która będzie się długo namyślać i wtedy trochę dostosować się do tego tempa, rytmu sprzedającego, żeby nie, nie wyskoczyć na przykład z ofertą cenową za wcześnie, jak królik z kapusty. I pamiętajcie o tym, moi drodzy. Ostatnio ktoś, jedna ze znajomych osób wrzuciła takie zdjęcie z ulotkami, które wyciągnęła ze skrzynki swojej pocztowej. To było, skrzynka pocztowa była wprost zapchana takimi karteczkami, że kupię mieszkanie do remontu, kupię za gotówkę, kupię, młode małżeństwo kupi i one wszystkie wyglądały jak pisane odręcznie. I było ich chyba z pięćdziesiąt. Moi drodzy, jeżeli wszyscy stosują ten sam trik, to tak naprawdę to przestaje działać, bo już ludzie przestają się na to uodparniać. Jest taki sam chwyt marketingowy, reklamowy, który stosują. W związku z tym nie chcę Wam podawać jakiegoś takiego hasła, wytrychu, sposobu, słowa, które spowoduje, że bach, macie trzydzieści tysięcy nieruchomość taniej kupioną, bo czegoś takiego nie ma. Za każdym razem trzeba po prostu indywidualnie podejść do klienta sprzedającego. W drugą stronę, jeżeli my sprzedajemy nieruchomości, to też e, kupujący też starają się na nas e, jakieś różne techniki, metody negocjacyjne e, wypróbować, żeby dla siebie tą cenę wynegocjować jak najniżej. I tutaj też staram się tak poprowadzić negocjacje, żeby e, odmawiając obniżki tej ceny, nie obrazić drugiej strony, żebyśmy nadal zostali w jakiejś relacji biznesowej, a nie po prostu wziąć, e, o, wy chcecie sto tysięcy zniżki, trzaskam wam drzwiami przed nosem, to, to cześć i nie ma tematu. Nawet jeżeli odmawiam, to staram się, żeby to było w miarę po prostu kulturalnie przekazana informacja, że ta, ta kwota, ta cena nas nie satysfakcjonuje i tutaj nie, nie spotkamy się, nie zamkniemy tej transakcji przy takiej cenie. Czyli to są takie relacje biznesowe. Dlaczego to jest ważne? Bo często jest tak, że osoby, z którymi, którym nawet sprzedaliśmy mieszkanie, wracają do nas i mieliśmy tak na przykład z panią Joanną, która kupiła od nas dwupokojowe mieszkanie, a po trzech latach odezwała się, że już chce kupić większe mieszkanie i tutaj staraliśmy się zaproponować jej jakieś mieszkanie, bo wiedziała, że ta transakcja z nami przeprowadzona była sprawnie, była bezpiecznie, mieszkanie nie miało jakichś wad, prawnych czy technicznych i w czasie, kiedy ona tam mieszkała, nic się nie działo. W związku z tym po prostu wróciła do nas jako klient. A pozyskanie klienta jest trudniejsze niż współpraca z klientem, który już, z którym już coś robiliśmy, jest naszym klientem. Więc cały czas utrzymanie takich pozytywnych relacji. Bardzo też taką dobrą relację staramy się mieć z pośrednikami, z którymi współpracujemy. A współpracujemy z kilkoma, czasami kilkunastoma pośrednikami w ciągu roku. I jeżeli ta współpraca ma wyglądać dobrze, to na początku już ustalamy sobie zasady współpracy, bo jest tak też, że oni są zabiegani, my jesteśmy zabiegani, więc jeżeli czasem okazuje się, że na przykład ktoś jest zupełnie, na zupełnie innym poziomie energetycznym niż my, niż ja, to często nie podejmuję takiej współpracy, dlatego że osoba, która mi będzie międzić w słuchawce, wyszukiwać tysiąc powodów, tysiąc problemów, że wszystko jest źle, nie będzie dobrym partnerem do współpracy. Raczej szukam takich osób, które będą bardzo energiczne, więc lepiej uciąć taki kontakt biznesowy na początku, niż później się jakoś tam męczyć, bo ta osoba na przykład potrzebuje się wygadać dwadzieścia minut w słuchawce a, i zdać mi relację z tego, jak klient obejrzał mieszkanie i, i, i poprzeżywać ze mną, a ja czasami po prostu nie znajdę na to te, te dwadzieścia minut czy pół godziny, żeby razem poprzeżywać. W związku z tym e, często potrzebuję po prostu takich, akurat w tym zakresie potrzebujemy osób bardzo energicznych, które się e, szybko wysławiają i szybko są w stanie pojąć to, co też wymagamy od nich. Czyli kontakty biznesowe z pośrednikami. Aha, i jeszcze przy współpracy z pośrednikami też warto z góry ustalać stawkę, czyli w momencie rozpoczęcia współpracy, żeby każda ze stron wiedziała, jakie jest jej wynagrodzenie. To jest szalenie istotne, szalenie ważne, dlatego że później, żeby nie było jakiegoś rozczarowania, żeby nie było jakiegoś, jakichś niedomówień, któraś ze stron, żeby nie była zadowolona. Określamy, co jest przedmiotem działania, Jaka jest, jakie jest za to wynagrodzenie. Jeżeli ja na przykład nie chcę zaoferować pośrednikowi dziesięć procent, bo słyszałam, że takie, takie prowizje są, pojawiają się na rynku, po prostu mamy przyjętą politykę wewnętrzną firmy. To też mówię, e, mówię, że mamy taką przyjętą politykę wewnętrzną firmy, e, tutaj możemy zaoferować takie, a takie wynagrodzenie. Jeżeli ta osoba chce z nami współpracować na, na zasadach, które nam też odpowiadają, to dopiero podejmujemy wtedy współpracę. Jeżeli ona mówi nie, no to po prostu rozchodzimy się i wiemy, że po prostu w którymś momencie tego etapu, tego kontraktu się nie dogadaliśmy. I moi drodzy, tutaj trzeba być e, szczerym aż do bólu, żeby, żeby później się właśnie nie, nie rozczarować. Okej. Jeżeli mamy też kontakty biznesowe z firmami zewnętrznymi. Mamy dużo firm, z którymi współpracujemy na stałe albo z którymi współpracujemy dosyć dorywczo, bo często jest tak, że na przykład e, pana, który nam naprawia dach, potrzebujemy raz w roku, bo na przykład remontujemy kamienicę raz w roku i nie, nie, nie prowadzimy tego remontu dachu ciągle. W związku z tym mamy mnóstwo, mnóstwo około trzydziestu do sześćdziesięciu firm od, z różnych specjalności, z którymi współpracowaliśmy i z którymi być może będziemy współpracować następnym razem i z którymi staramy się, żeby ta relacja była jak najlepsza. Czyli na przykład staramy się, żeby nie było opóźnienia w fakturach. Staramy się, żeby też ta współpraca była dookreślona wcześniej.
Czyli kto jest za co odpowiedzialny, kto odbiera jaki etap prac i w którym momencie idzie wynagrodzenie. Czasami oczywiście zdarzają się wpadki. Mieliśmy na przykład w tamtym roku wpadkę z parkieciarzem, że przyjechał, zrobił, e, zrobił całą podłogę, a później okazało się, że w jednym pomieszczeniu parkiet się złuszczył. No i cóż, no i musiał wracać i poprawiać. To nie parkiet się złuszczył, tylko lakier na parkiecie się złuszczył. Przyjeżdżał, musiał to poprawiać, trochę się denerwował, ale cała sytuacja zakończyła się w miarę dobrze. Więc nawet jeżeli się zdarzają takie wpadki, że mamy przesunięcie na remoncie, że, że bardzo dużo różnych rzeczy się dzieje. Kto, kto z Was prowadził kiedyś remont, to wie, że bardzo rzadko odbywa się to zgodnie z planem, tak? Czyli, że jeżeli sobie postanowimy, że remont będzie w miesiąc, to jest naprawdę super sytuacja, jeśli uda się ten remont przeprowadzić w miesiąc, a po drodze jakaś rura nie pęknie albo, e, albo coś innego się nie wydarzy, tak? E, więc jeżeli się dzieją takie sytuacje, to też nie robić z tego jakiegoś dramatu e, i starać się to jakoś e, normalnie rozwiązywać. Ostatnio mieliśmy właśnie awarię kotła na jednym z takich dużych budynków, które wynajmujemy. No i okazało się, że cały kocioł, który ogrzewa e, tą nieruchomość, mimo że był serwisowany wcześniej, przestał teraz działać. E, Kilka razy wzywaliśmy pana specjalistę, no i dopiero za trzecim razem też udało się e, naprawić ten kocioł, ale nawet jak dzisiaj z nim rozmawiałam, bo mi przesyłał fakturę, to mimo że tak długo, trzy razy go wzywaliśmy i już pod koniec byliśmy wszyscy razem sobą zmęczeni, to ta relacja była prawidłowa, czyli nie miał nam za złe. E, I o to chodzi, moi drodzy, że jeżeli nawet współpracujecie z kimś jednorazowo, to starajcie się, żeby ta relacja była prawidłowa. Nie zawsze opłaca się wynegocjować jakoś tam strasznie stawkę najniżej. Czasem lepiej jest zapłacić więcej, znaczy przeważnie lepiej jest zapłacić więcej, tą wyższą stawkę za daną usługę, żeby w przyszłości móc skorzystać jeszcze raz z pracy z taką osobą, bo jeżeli ta osoba wie, że jesteście łatwi do dogadania się, fakturę opłacacie i macie zlecenia, to po prostu kiedy będziecie potrzebować, to będą podejmować te działa, dla Was te działania, te zadania. I przy nieruchomościach często jest tak, że są to nieruchomości, działania specyficzne, w związku z tym musimy mieć tych specjalistów naokoło, że tak powiem, koło siebie wielu, czy architektów, czy geodetów, i z każdym staramy się przynajmniej jakieś takie pozytywne relacje utrzymywać. Czyli to są kontakty z firmami zewnętrznymi, z którymi współpracujemy. I tutaj też jest często tak, że polecamy, bo mamy też dosyć duże grono znajomych, którzy pracują gdzieś w tym zakresie i dobrze jest móc kogoś polecić. I zawsze jeżeli polecam na przykład, nie wiem, parkieciarza, czy pana hydraulika, czy, czy, na, czy jakieś inne osoby innym osobom, to też proszę o informację zwrotną. Kolejną grupą osób, z którymi współpracujemy, to są nasi inwestorzy. Mieliśmy część inwestorów z, spośród osób, z którymi współpracowaliśmy w korporacji i po kolei te osoby polecały sobie rodzinie, znajomych nam i tak dalej, i tak dalej. To się rozwijało. Z tego względu, że Dotrzymywaliśmy słowa, terminy zawsze były realizowane i te pożyczki były zwracane. W związku z tym mamy grupę około trzydziestu osób, które cały czas z nami inwestują i to są inwestorzy na dosyć wysokie kwoty. Dzięki nim realizujemy te projekty inwestycyjne, które udało nam się zrealizować. W bieżącym roku udało nam się y, większość pożyczek zwrócić i spłacić. W związku z tym jesteśmy z tego bardzo, bardzo dumni, mimo że przyszedł kryzys, mimo że tam wszyscy mówili, że rynek nieruchomości to już teraz żal i pożoga. Utrzymaliśmy swoją działalność, działamy dalej i z tego jesteśmy dumni. Też, moi drodzy, udzielaliśmy się w kilku takich grupach, organizacjach zrzeszających przedsiębiorców, bo wiecie, jak to jest. Czasami po prostu fajnie jest pójść do takiej grupy, do takiego stowarzyszenia, zrzeszenia przedsiębiorców i po prostu ponarzekać na to, że podatki są wysokie, czy posłuchać, jakie problemy mają inni ludzie. I tutaj też zawsze staraliśmy się taką kulturę osobistą zachować. Nawet jeżeli to były spotkania po alkoholu, przy alkoholu, to moi drodzy, pamiętajcie, że, że to nie zostanie zapomniane. Na przykład kilka lat temu byliśmy na takim raucie, imprezie, na której jeden z naszych kolegów został wyniesiony na drzwiach, tak, bo była taka... Tak długo ta impreza trwała i tak się ciekawie skończyła, oczywiście bez jakichś tam ofiar. Natomiast pamiętajcie, że no wszyscy będą już wiele, wiele lat go wspominać, że został wyniesiony na drzwiach hotelowych, bo inaczej się nie dało go wynieść. I też starajcie się tutaj nawet po alkoholu utrzymać fason i nie obrażać innych osób. Nam się zdarzyło, że kiedyś byliśmy na takim właśnie spotkaniu i ktoś z drugiego końca sali zaczął krzyczeć do mojego męża: Daniel! Daniel! Chodź! Tutaj razem wzniesiemy toast! No to tak nie róbcie, moi drodzy, tak. I trzymajcie się zdrowo. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Mam nadzieję, że będziecie mieć jak najlepsze kontakty biznesowe, że nie będziecie musieli swoich kontrahentów ani dłużników gdzieś tam po różnych instytucjach czy sądach ciągać. Czasami lepiej jest po prostu, każda ugoda jest lepsza niż jakieś spory. I tego się trzymajmy. Realizujcie zdrowe kontakty, kontrakty biznesowe, żeby jak najbardziej wasze firmy się rozwijały i szły do przodu, bo tak naprawdę pracujemy dla ludzi, z ludźmi i te zdrowe, dobre relacje są podstawą do tego, żeby się rozwijać. Trzymajcie się zdrowo, pamiętajcie o naszej książce.